Cześć, jestem Aneta. Moją pasją jest wyklejenie prac z papieru samoprzylepnego. Po pracy w fundacji przychodzę do domu, trochę odpocznę i wyklejam kolejne prace, żeby były efekty i pomysłowość. Ta technika się wzięła właśnie w gimnazjum, jak robiłam pracę na konkurs i mi pani pokazała, wychowawczyni, jak to trzeba robić, jakie długopisy mieć i powstają prace. Jestem zadowolona, że poznałam nową technikę prac, którą bardzo lubię i wykonuję piękne prace. Do swoich prac używam papieru samoprzylepnego, długopisów niepiszących oraz nożyczek, żeby kawałek obciąć sobie papieru. A teraz Wam pokażemy, jak to się robi. No, lubię tą pracę wyklejać, która mi sprawia radość, przyjemność, spokój. Zajmowanie pracy mi zajmuje około miesiąca i cały dzień robiąc sobie przerwy na odpoczynek. Że ludzie obserwują mnie na TikToku, na Facebooku, jak stawiam, to ładnie komentują, podobają się ludziom moje prace. Bardzo lubię się dzielić, a niechętnie to bym oddawała za darmo. Ale trzeba też wziąć pod uwagę, że papier kosztuje i trzeba też na tym zarabiać. Wiele osób się pewnie tym by nie zainteresowało, bo trzeba mieć cierpliwość, a cierpliwość to największy sposób na uspokojenie. Udało mi się zarazić moją pasją koleżanki ze szkoły w Sielcach, ale nie mieli konkurencji ze mną, bo zawsze byłam lepsza. No, wygrywałam konkursy też, wiadomo. Pomysły biorę albo z głowy, albo z internetu. Większość obrazów to mi rysuje Dorota, nasza koleżanka z pracy, a ja potem je na kolorowo pięknie wyklejam. Każda praca jest inna, nie ma takiej samej. Do tej pory wykonam pracę. Pierwsza praca na finał, Anioła w górach. Wykonałam jeszcze pracę Fundacji Leny Grochowskiej logo oraz Arche TV też logo. Wykonywałam różne prace. Józef Piłsudski na koniu, Świnka Peppa, Psi Patrol, Misio.
I murzynkę, anioł na łące, a kartkę wielkanocną, kartkę na Boże Narodzenie. Oczywiście Spidermana. Moim marzeniem jest zrobić, żeby powstała wystawa moich prac, ale nie wiem, czy to się odbędzie, bo ja zazwyczaj oddaję pracę. Warto mieć swoją pasję, która uspokaja, a ja mam pasję wyklejania prac, które bardzo lubię, uwielbiam, a nawet kocham.